T V G dziewięć, Muzeum Bursztynnictwa w Jantarze, przy szkole.
No. Nic ma przy, przy szkole podstawowej.
Yy, numer?
Nie mamy numeru, to jest jedna.
Nie ma, aha, w Jantarze, po prostu w Jantarze, aha.
Przy, tak, przy szkole podstawowej w Jantarze.
I rozumiem. A tutaj na razie trochę zdjęć, tak?
Nasze muzeum. Tak, proszę cię bardzo.
To są wszystko okazy znalezione tutaj, czy nie? Nie, to jest przy...
Nie, to jest konkurs, który robiły pos...
To jest przy...
to, to jest z konkursu, który zrobiliśmy w szkole i dzieci robiły konkurs pod tytułem Bursztyn w obiektywie.
Aha.
I to są najlepsze nagrodzone prace z tegoż konkursu.
Aha. Aha. Aha, bo tu niektóre są obrobione, niektóre są surowe.
Samo nasze, same nasze, na, samo nasze muzeum powstało zaraz w dwa tysiące czwartym roku. I co, co ciekawe, zaczę, zaczę, zaczęło się następująco.
Ty wymyśliłeś, tak?
Początkowo nie, wymyśliła pani dyrektor ówczesna Bogumiła Załucka, a ja praktycznie rzecz biorąc, no dostałem to wszystko na głowie, jak to się mówi.
Nie? A. Pani dyrektor, aha.
Czyli krótko mówiąc, zaczęło się od tego, że zbierałem różne eksponaty, żeby choćby dzieciom pokazać, co to jest na przykład żelazko z duszą.
Aha. Tak, ale co to z bursztynem ma wspólnego?
A poczekaj, zaraz będę mówił.
Chwilę, aha. Aha.
Najpierw, żeby pokazać dzieciom, czy na przykład, proszę bardzo, jak żyli tutaj mieszkańcy, czyli mamy gofernicę klasyczną, prawda?
No, no. O.
Widzisz? I zaczęło się od tego, czyli sprawy regionalne, żeby dzieciom przybliżyć. Tego się zebrało dosyć dużo. Czyli historię Jantaru, historię Mierzei. Następnie nawiązaliśmy współpracę z Muzeum Morskim i oni przekazali nam różne ekspona- plansze poglądowe dotyczące bursztynu i bursztynnictwa. Dlatego teraz przechodzimy do sali dotyczącej bursztynu.
Aha.
Proszę bardzo. Tutaj masz między innymi moje okazy. Także tutaj tak, ten i ten jest mój na przykład.
Twoje to znaczy... Yy, czy... Aha, tu udostępniłeś, tak?
Mhm. Tak, udostępniłem jak najbardziej.
Muzeum. Mhm. Ten i ten, to pokażemy. Bursztyny Adasia. Tak?
Tak, bardzo się cieszę.
A tutaj co to jest? Senat Rzeczpospolitej Polskiej?
Tak, ponieważ no, szczególnie przed wyborami jakoś dziwnie oficjele, oficjele tylko przed wyborami sobie o nas przypominają, jak się domyślasz.
Aha, aha.
I w tym momencie właśnie mamy coś takiego.
To teraz przed wyborami powinni coś tam sypnąć, tak?
Tak, teraz przed, przed, teraz przed wyborami mam taką nadzieję, że zjawią się kolejni, wiesz?
Tutaj. No, także posłowie, senatorowie, znaczy kandydaci, pamiętajcie, pamiętajcie o Muzeum Bursztynnictwa w Jantarze.
Tak, jak najbardziej. Jak? Tak jest. Bardzo proszę i wręcz, zapra za, wręcz zapraszam.
Jeśli...
Tutaj mamy, proszę bardzo, nieprzypadkowo, proszę bardzo, to jest e, siedem, e, replika siedemnastowiecznej e, właśnie warsztatu bursztynniczego. Ja pokażę, jak to działało.
Aha.
Obróbka surowego bursztynu, czy co, czy...
Tak, surowego, surowego.
Mhm.
Już pokazuję, muszę sobie to zrobić.
Mhm. Szlifowanie, tak? Jakie?
Tak, zasada szlifierki po prostu, nie?
Aha. Pokaż.
O. Czyli tutaj trzymaliśmy bursztyn i po prostu naciągając szli-, był, był szlifowany.
O.
Tutaj można powiedzieć, że cała ludność tubylcza praktycznie tym się zajmowała, bo to był doskonały sposób, interes i sposób dorobienia sobie.
No. Interes. No niestety tam początkowo osadnicy, którzy przyjechali tu ze wschodu, nie wykorzystali tej szansy.
A to tak, w czterdziestym piątym, szóstym roku, bardzo, szczególnie czterdziesty piąty rok, bardzo zabawna sytuacja. Zimą ludność, która napływowa, po prostu paliła bursztynem w piecu.
Aha, bo dobrze, dobrze się paliło, tak? Lepiej niż węglem.
Żywica się w ogóle bardzo dobrze pali.
No tak, ale, ale koszt tego <laughs> był <laughs> spory.
No, nie będę, że tak powiem, koszt nie jest, może inaczej, koszt nie jest mały, a wręcz przeciwnie, naprawdę, no, drogo to dosyć kosztowało, drogo.
Mhm.
Tutaj taka, taka ciekawostka, tutaj jest, zobacz Klaudiusz, tutaj jest na przykład taka biała rybka, szczególnie rzadki bursztyn, na dziesięć kilogramów bursztynu, bursztynu białego mamy około trzydzieści deko zaledwie.
Białego.
W ogóle, jeżeli chodzi o bursztyn, mamy około dwieście pięćdziesiąt różnych kolorów bursztynu, ale podstawowe kolory bursztynu są tak naprawdę tylko pięć, bo tylko mamy bursztyn brązowy lub piaskowy.
Mhm. No właśnie. Tak, to są, to są tu brązowy pie-, no i to, i to jest taki bursztyn, jaki, jaki zna, zna większość z nas.
Następnie, tak, klasyczny, tak jak, jaki znaj, znajdujesz bardzo, bardzo często.
Mhm. To jest właśnie surówka wszystko, tak?
Następnie, tak, tak, tylko poczekaj, nie widzę swojego jednego bursztynu.
Tutaj? Czekaj, bo tu... Chwilę, chwilę, bo tu się odbijamy.
Aha.
Gablota.
Właśnie patrzę. Nie widzę bursztynu czarnego, czyli wiśniowego.
Chwilę, chwilę, to... No musiał ktoś ukraść.
Nie, to się zaraz zapytam, co się stało z wiśniowym.
Tutaj jest jaki? A tu już jest obrobiony częściowo, tak?
Tu jest, tak, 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 tu jest częściowo obrobiony. A wiśniowego. No, dobrze.
Mhm.
Ponieważ jeszcze mamy wiśniowy, mamy biały, jak już mówiłem, i te jabłuszka, czyli zielonkawy lub zielony stadion bursztynowy.
Aha. A tu taki y, wielokolorowy jest jeden, zobacz.
No tutaj jest, tak, tak.
Zosiu. Taki. Z córkami.
Dokładnie, ponieważ bursztyn ma to w sobie, że Naprawdę ma najróżniejsze kolory. Szczególnie cenne bursztyny to są tak zwane inkluzje.
Ale to...
Tutaj masz na przykład komara w bursztynie, prawda?
Ojej, to się rzadko zdarza, coś takiego.
No tak, mamy... To, to znaczy my mamy...
Ale du- dużo jest podróbek takich ponoć. To nie jest podróbka czasem?
Nie, mamy cztery oryginały. To znaczy mamy jednego komara, jednek, jedną muchę, jednego, pa, jednego małego pajączka.
Aha.
Nie.
Wszystko autentyczne, nieoszukane, tak?
Tak, wszystko autentyczne, sprawdzone. O, ważną i cenną rzeczą, e, proszę bardzo, ponieważ odbywają się dla letników tak zwane Mistrzostwa Świata w poławianiu bursztynu, to też mamy wszystkie plakaty z tej imprezy, jak widać w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym zaczęła się.
Mhm. Mhm. A jakie największe y, osiągnięcia były w tym mistrzostwach?
A to nie, zacznijmy od tego, że to jest impreza bardziej na, dla turystów niż dla ten, ale jest to jedyna okazja latem tak naprawdę na zbierania sobie troszeczkę bursztynu.
No właśnie, bo o co chodzi?
Dlaczego?
Mhm.
Dlatego, że normalnie to bursztyn wydobywany jest późną jesienią, czyli od końca listopada do marca. Wówczas mamy sztormy głębinowe, jeżdżące po głębinie.
Mhm. Mhm.
Obecnie mamy tylko sztormy powierzchniowe, które dają jedynie piasek bursztynowy.
Aha.
No i tutaj, czyli latem się robi stanowiska, po następnie przywozi się śmieci, rozsypuje się na tych stanowiskach i sędziowie mają tam dwanaście deko bursztynu w woreczku i wysypują ten bursztyn na poszczególne stanowiska i się po prostu zbiera.
Tak. Mhm. Mhm. Aha, aha.
Czyli taka, bardziej jest to nie Mistrzostwa Świata w poławianiu bursztynu, tylko w zbieraniu bursztynu. No.
Czyli kolorowego tutaj nie masz. Tu jeszcze jakiś...
Nie no, jest zielony, jest jak najbardziej.
A, zielony jest jakiś, tak?
Właśnie muszę się dowiedzieć, dlaczego nie widzę tutaj yy, wiśniowego, czyli czarnego.
Tutaj taki wielokolorowy. Yy, właśnie typowo brązowy, ale z zielonymi jakimiś elementami.
Tak. Mhm. Dobrze.
No i tajemnicze zniknięcie wiśniowego, nie?
Nie, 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 żadne zniknięcie, podejrzewam, że po prostu wymienia się.
<laughs> Mhm. A to, to są malutkie bursztyniki, one są, są umieszczone w lupie, tak?
Zacznijmy od tego, tak, zacznij, tak, zacznijmy od tego, że wiadomo, że mamy trochę wię- znacznie więcej bursztynu niż się wykłada i po prostu w ramach ekspozycji po prostu wybrano to, a nie co innego, nie?
Jeśli chodzi o tę inkluzję tych komarów. Mhm. Aha, rozumiem.
Dobra. Czyli yy, może zaprosisz od razu ludzi?
Zapraszam.
Jantar, jak mówiliśmy. Jak, jaki adres konkretnie?
Tak, i teraz jadąc ze Stegny cały czas ulicą Gdańską, skręcamy ze Stegny na ulicę tutaj Burszty, Bursztynową i dochodzimy do ryb, ulicy Rybackiej.
Z, ze Stegny. Mhm. To może jak, jak z Gdańska, to za Jantar Leśniczówka, tak?
Z Gdańska zaraz za Jantarem Leśniczówką przed torami skręcamy na ulicę Rybacką.
Dobrze, także...
Szkoła znajduje się na ulicy Rybackiej sześćdziesiąt sześć. Jeżeli chodzi o zwiedzanie muzeum, jest czynne od poniedziałku do piątku od dziesiątej do osiemnastej.
Dobra. A właśnie. Także zapraszamy do Muzeum Bursztynu w Jantarze.
Zapraszamy jak najbardziej. W Jantarze.
Jantar, czyli po słowiańsku bursztyn. No.
Tak jest, bursztyn.